Według ekspertów szczepienia są jedynym rozwiązaniem, aby ograniczyć rozpowszechnianie się wirusa.
Są jedyną drogą ograniczenia liczby zachorowań i liczby zgonów. Ale jako że na razie to nie jest nawet światełko w tunelu, to jest tlący się kaganek, ponieważ liczby zaszczepionych osób są za małe.
W Polsce wykonano dotąd ponad 3 miliony szczepień przeciw COVID-19, z czego ponad 2 miliony pierwszą dawką.
Dla wielu ta szczepionka stała się takim konkretnym środkiem, który jest tak w ich świadomości traktowany jako dostępny środek zaradczy na pandemię. I w tym sensie może być źródłem nadziei i troszkę zredukowania tego poziomu lęku, ale jednocześnie zwróciłbym uwagę, że jesteśmy teraz w takim szczególnym momencie, który bym mógł nazwać między już a jeszcze nie.
Ważne jest, żebyśmy się zaszczepili, ponieważ będziemy odblokowani, będziemy mogli chodzić do kina, do teatru, pracować.
Jak są i wszystko jest ustalone przez fachowców, że są zdrowe, no to jedziemy do przodu i tyle.
Ja już jestem raz zaszczepiona.
Ponadto Rada Medyczna postanowiła też wydłużyć czas podawania drugiej dawki szczepionki. W przypadku AstraZeneca będzie to 12 tygodni, a Pfizera 42 dni. Co istotne, ozdrowieńcy będą szczepieni jedną dawką po 6 miesiącach od uzyskania pozytywnego testu na obecność koronawirusa.
Koronawirus pokazał całkowitą kasację poliniactwa w obszarze Wisły, na terytoriach okupowanych, kasację moralną, intelektualną, religijną. To nie wina tylko instytucjonalnego Kościoła, poszczególnych osób, które kierowały Kościołem Polskim, tak zwanym judeoepiskopatem. To wina tak przede wszystkim tej potężnej machiny zniewolenia, od Polsatów przez Superekspresy, Fakty, Mediamarkty, nie dla idiotów. Ta cała machina, kultura, kino, teatr, ta cała machina zniewolenia, przed którą wolne państwo nie chroniło swoich obywateli, jak robi to na przykład Rosja czy Białoruś, uczyniła z nas bezwolnych, w przeważającej większości bezwolnych, wymóżdżonych niewolników, którzy w sytuacji kryzysowej, taką jakiej jesteśmy świadkami, nie wiedzą, co mają myśleć, bo w Onetach coś im tam piszą, w Newsweekach czy na portalu Wyborczej i oni tak naprawdę coś tam czytają, ale w ogóle niczego nie pojmują. A to, że nie pojmują, to jest mniejsza, mniej ważna kwestia. Najbardziej porażające i zasmucające jest to, że większość z nich są pustymi naczyniami bez ducha. Bez ducha, bez prawdziwej gorliwości wiary, bez godności i bez tego heroizmu, bo to wszystko zostało im zabrane. Zabrane i są pustymi naczyniami. Stworzenia Boże, które są pustymi naczyniami i są jak miedź dźwięcząca i cymbał brzmiący i to wszystko.
To jest bardzo wartościowy naród, ale jedynie ogłupiały dzisiaj. Ogłupiały.
Jak słyszę, ile tych ludzi się zaszczepiło i żadna telewizja, żaden dziennikarz, żaden z lekarzy nie powie prawdy. Otóż śmiertelność ich jest olbrzymia, olbrzymia śmiertelność. Praktycznie 30% do 40% dochodzi, ludzie ci umierają. Tak, proszę Państwa, umierają. Chrońcie swoje dzieci przed szczepionkami. Te organizmy, które są silne, będą to zwalczać, ale będą uboczne skutki. Jak to się może objawiać? Przede wszystkim będzie olbrzymia, ale to bardzo olbrzymia agresja do swoich sąsiadów, do swojej rodziny. Już nie powiem o samobójstwach, jakie będą. Nikt nie mówi, ile dziennie jest ludzi, którzy popełnili samobójstwo. Ja wiem o tym doskonale. Jeżeli chodzi o tych profesorów fałszywych, to zgodnie i na podstawie jeszcze jednego wyroku, proszę Państwa, dotyczy to właśnie tych lekarzy, ci ludzie zostaną straceni za ludobójstwo. W Polsce ich jest bardzo dużo. Bardzo dużo. To samo, jeżeli chodzi o prokuratorów. Szanowni Państwo, ci prokuratorzy, którzy wymyślają różnego rodzaju sprawy, są już na listach wciągnięte. Tak, proszę Państwa, to już działa. Wyroki będą wydawane. W większości to jest kara śmierci. Czy ja się zgadzam z tym? Jak to powiedzieć? Proszę Państwa, ja nikomu życia nie dawałem i nikomu życia nie chcę zabierać. Ale to będzie wola narodu, nie moja, nie prezydenta. Wola narodu. I trzeba będzie się temu podporządkować i zaakceptować.